Witam wszystkich. Nie zwalniamy tempa. Z tej strony Autokomis Osowa. Następne autko w ofercie. Audi Q pięć quattro z silnikiem trzy dwa benzyna. Najlepsza jednostka napędowa do tego modelu. Autko z przebiegiem tylko sto piętnaście tysięcy w bardzo fajnej wersji S-Line. Autko jest praktycznie jak nowe, naprawdę fajne. Nie ma tutaj żadnego wkładu finansowego w ten samochód. Zaraz Wam go zapalę. Odpalimy, zobaczycie. Eee, autko jest z roku, a będziecie mieli w ogłoszeniu. Także nie pamiętam, nie zdążyłem zobaczyć, więc przepraszam. Eee, mamy tu Bixenon, L E D y z przodu, e, pakiet S-Line. Tu mamy takie dokładeczki, widzicie. Eee, słuchajcie, brązowe wnętrze, bardzo fajne, fotele elektryczne z pamięcią, cztery szyby w prądzie, elektryczne lusterka podgrzewane, składane, panorama, dwa dachy. Auto jest utrzymane wzorowo, mówię, przebieg sto czternaście dokładnie tysięcy osiemset trzydzieści cztery. Tak jak widzicie tutaj. Już sobie zapalamy, kluczyki keylessy.
Myśl niczym cień
Chodzi jak zegareczek.
by ją zmyła.
Żadne błędy, żadne nic się nie świeci, elektryczne fotele, tu pamięć, wszystko jest.
Oczy wiedziała tylko tyle, że świat w jakiś sposób się zmienił.
Podgrzewane foteliki, kluczyki keylessy, nawigacja.
Czerwona łuna na zegarku pokazywała, że brakuje jeszcze pół godziny do ustawionego przez nią czasu budzenia.
E, nawigacja też jest, wszystko działające, czarny sufit, panorama daszek.
Leżała więc zupełnie spokojnie, uniosąc głowę i próbując zdać sobie sprawę z tego, co się
Kurde, jest auto naprawdę wzorowe, piękne. O, tutaj gałeczkę trzeba wymienić, bo tutaj gdzieś się chyba zgubiła albo jest w aucie.
Było przyjemnie, ale nie tak, jak być powinno tylko. Po drugiej stronie sypialni, na zakurzonych półkach,
Poszukamy, zobaczymy. E, automatyczne światła, oczywiście łopatki zmiany biegów, tempomacik i tak dalej, i tak dalej. Elektryczną klapę mamy na pilota. Możemy sobie ją... A, jak chodzi auto, to nie działa z pilota, ale jak zgasimy auto, to działa. A, jest zamknięta dlatego. A, bo jak chodzi, to się nie da. Dobra, już go gaszę, żeby wam pokazać. Później go zapalimy jeszcze raz.
wypowiedzeniu.
O, cyk, gasimy. To jest takie zabezpieczenie, cwaniaczek ma. Dobra, tutaj mamy o, klapkę elektryczną, otwieraną z pilocika. Zobaczymy, czy się zamyka. Nie, zamykać się jednak nie zamyka. Trzeba ją z guzika trzasnąć. Dobra. Także tak to wygląda. Auto fajne, z małym przebiegiem, takiego nie traficie. W pakiecie S-Line. Dobra, zapalamy sobie autko jeszcze raz.
Również
Także zobaczcie, naprawdę śliczny samochód. Ksenonik, ledziki, wszystko od A do Z. Zapraszam, Autokomis Osowa, Sopocka dziewiętnaście A. Sprzedajemy auto z pisemną roczną gwarancją techniczną. Pozdrawiamy i zapraszamy. Cześć.